A generalnie to chciałem wam jeszcze powiedzieć, że, że dzisiejszego dnia, szóstego dnia postu czuję się bardzo dobrze. Zresztą prawdopodobnie to widzicie, ja mam wrażenie, że ja mam gały jakieś wygrzane. Yy, czuję się bardzo dobrze. Yy, też no, muszę powiedzieć, że okleiłem się dzisiaj plajstrem, elektrod-, bioelektrodą LifeWave Aeon. To jest, to jest elektroda rozluźniająca mięśnie, ponieważ mia-, mówiłem wam, że jest ten dyskomfort na splocie słonecznym. On po pierwszym okresie jakoś minął. Natomiast y, wczoraj powrócił, dzisiaj też się tak utrzymywał. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, ale zdecydowałem się nakleić po prostu y, rozluźniającą elektrodę i jest o wiele, wiele lepiej ze mną. Ona rozluźnia mięśnie, redukuje poziom kortyzolu, czyli działa antystresowo. Lepiej radzisz sobie z emocjami, lepiej jesteś rozluźniony i też lepiej wychodzisz z szablonów, które są gdzieś wszczepione w nasze mięśnie, tak jak kiedyś rozmawialiśmy. Ja mówię, ja się dziel-, dzielę tym, co widzę. A mój aktywizm przebudzeniowy zaczął się wtedy, kiedy chciałem po prostu przyspieszyć. Uznałem, że mam dosyć życia w domu wariatów. To jest jedna z, z, że tak powiem, sposobów ubrania tego w słowa. Ludzie są spięci, ludzie są, zastygają w formach, w emocjach swoich. To był pierwszy film Oceanu Energii. On się w ogóle nie ukazał nigdy, bo uznałem, że miałem in-, wpadłem na inny pomysł zaczęcia, żeby zrobić pie-, pierwszy film, żeby zrobić pierwszy krok do wolności. I tak, i to jest na Oceanie Energii, na kanale Wincenty Docent, moj, mój, moim poprzednim kanale. Natomiast pierwszym tak naprawdę filmem to było o zastyganiu w formach, wyobraźcie sobie. O zastyganiu w formach. E, proszę ja was, przy takim posągu to zrobiłem. Chodzi o to, że e, cały czas przepływają przez nas różne energie. Energia, energie różnych emocji, energie różnych myśli. Myśli zazwyczaj mogą wywołać emocje, jeżeli bardzo się utożsamiamy z danymi myślami, bo nie wszystkie myśli wywołują emocje, ale jeżeli jesteśmy utożsamieni bardzo z daną myślą, to wtedy ona wywołuje nasze emocje. Im bardziej jesteśmy utożsamieni z myślą, tym większe emocje w nas to wywołuje. I teraz y, rzecz jest w tym, że ludzie mają taki nieuświadomiony nawyk zastygania w tych emocjach, w tych, y, w tych myślach. Czyli przychodzi jakaś emocja i myśli To się wiąże jeszcze najczęściej właśnie ze wstrzymaniem oddechu i z takim swoistym zastygnięciem i zamarciem takim i, i wiesz, i na powierzchni robią dobrą minę, że wiesz, nic się nie dzieje, a tak naprawdę w środku zast- już mają karmę swoją, już tak zwaną karmę niosą, czyli, yy, czyli przeszłość, czyli choćby sprzed sekundy, sprzed dwóch sekund, trzech, czterech, pięciu, taka na bieżąco karma, czyli ktoś coś powie, to cię dotknie i zamiast sobie zrobić oddech, mrugnąć trzy razy, no to człowiek udaje, że jest dobrze, nie, nie. I to się później, i później to się wszystko nawarstwia i yy, tworzą się choroby, ponieważ energia nie przepływa swobodnie przez organizm. Jestem w szoku. A ja się zajmuję LifeWave, <laughs> czyli, czyli technologią, nanotechnologią, która usprawnia przepływ energii przez organizm. Dopiero to do mnie dotarło.
Światło. Odwieczna forma energii sięgająca początków czasów. Dla nas, ludzi, wszystko zaczyna się od słońca, źródła światła i życia dla całego układu słonecznego. Nawet Einstein twierdził, że wszystko, z czego się składamy, zawiera w sobie światło. Wszelkie życie bierze swój początek ze słońca poprzez fotosyntezę. Rośliny gromadzą światło, a wszystkie żywe stworzenia je emitują. Ludzie emitują światło podczerwone, które można dostrzec za pomocą noktowizorów. W jaki sposób światło stało się inspiracją dla naszej technologii plastrów?
For thousands of years, it's been known that light plays a very important role in the health of the human body. Phototherapy as a science has been around for well over a hundred years. It was Albert Einstein that made the connection that all matter contains light. So we know that there's a very intimate relationship between light and the human body, and in fact, everything around us. So using light to elicit very specific reactions within the body is a very effective and fast way of improving health.
Od wieków wiemy, że światło oddziałuje na nasz organizm na wiele różnych sposobów. Jak zapewne wiesz, światło słoneczne może pobudzić produkcję witaminy D w naszych organizmach. Proces zwany fototerapią wykorzystuje światło do wielu zastosowań, w tym również do promocji zdrowia i dobrego samopoczucia.
LifeWave is unique because it's the only phototherapy product in the world that uses the human body as its own power source. So there's no batteries, there's no electronics. You simply take our patented patch technology, place it on the body, and it goes to work.
No i dlatego prawdopodobnie oceniłem na trzydzieści procent yy, wkładu LifeWave w mój proces przebudzenia na przestrzeni ostatnich lat. Bo LifeWave, mówię, blisko pięć lat się zajmuje. No, zajebisty temat. No i teraz tak. Co do mnie dotarło, że przecież kiedy tworzy się, że nasze spięcia ciała, yy, nasze szablony myślowe łączą się zazwyczaj, są powiązane ze spięciami naszego ciała w danych częściach organizmu. Więc kiedy jesteśmy w stanie rozluźnić daną część, jesteśmy w stanie również wydostać się z danego szablonu, który się wszczepił na mocy tych myśli, które skurczają daną część ciała. A kiedy skurczają daną część ciała, wtedy energia nie przepływa swobodnie. Mogą się tworzyć blokady i tworzą się choroby, kiedy energia nie przepływa swobodnie. A LifeWave, przyjaciele, tym co się zajmuje od pięciu lat, usprawnia przepływ energii przez dane miejsca, przez dane meridiany. To jest tak zwana bezigłowa akupunktura. A ten specyficzny produkt, Aeon, jest na rozluźnienie w ogóle mięśni całego ciała. I czuję, że ten splocik mi się po prostu rozluźnił. I to jest kolejny kilk-, kilkusetny czy kilkutysięczny przykład i potwierdzenie tego, że LifeWave jest czymś rewelacyjnym. Leczenie światłem, bo to jest światłoterapia. A żeby wam tutaj nie przynudzać, to zapraszam was po prostu na moją stronę testowanie lifewave kropka p l. Tam możecie zobaczyć sobie na temat produktów, które są dostępne. A no to tyle na, na, na ten moment. Myślę, że też wam wkrótce więcej o tym powiem. A że stres, bo tak mi się przypomniało, to jest ważne. Stres leży u podstaw dziewięćdziesięciu procent chorób. Dlaczego? Dlatego, że kiedy się stresujemy, to nasze ciało wchodzi w tryb walki. Tak jak przy realnym zagrożeniu fizycznym. Więc, a kiedy wchodzimy w tryb walki, wtedy zostają wstrzymane wszystkie procesy regeneracyjne i oczyszczające organizmu. Są wstrzymane. A ponieważ ludzie żyją w notorycznym stresie, bo się cały czas myślą, cały czas myślą, to, yy, to się stresują, to cały czas są, mają wstrzymane procesy regeneracji i oczyszczania i dlatego stres leży u podstaw dziewięćdziesięciu procent chorób. I teraz taka elektroda, którą sobie naklejasz, yy, Proszę ja was, ona rozluźnia ci ciało, redukuje stres, pomaga lepiej sobie radzić z emocjami i tym samym to jest mega prozdrowotny produkt. Po prostu w Stanach to jest numer jeden produkt. Ja sobie dzisiaj znowu to nakleiłem, bo dawno się też, przyznam, nie oklejałem. E, jakoś tak, nie wiem czemu. A dzisiaj pyk. No i co? A skoro już jesteśmy przy tym temacie, to, to, yy, to paczka takiego, takiego produktu, trzydzieści takich bioelektrod, na przykład Aeonu, kosztuje czterysta złotych. I jest to najtańsza rehabilitacja na rynku. Dlaczego? Dlatego, że przy cenie czterysta złotych jedna elektroda kosztuje Cię około trzynastu złotych. A za trzynaście złotych jedna elektroda ma sto procent, ma, ma osiemnaście godzin działania na sto procent. Przyjaciele, i tutaj bardzo dobra wiadomość. LifeWave obniżyło ceny produktów. I teraz paczka kosztuje nie czterysta złotych, a trzysta pięćdziesiąt. Przy cenie trzysta pięćdziesiąt złotych jedna elektroda wychodzi około jedenaście sześćdziesiąt. Czyli można powiedzieć, że masz osiemnaście godzin zabiegu relaksacyjnego, rozluźniającego mięśnie, odstresowującego. Tych osiemnaście godzin. Mało tego, efekty się utrzymują, bo, bo kiedy się rozluźnisz, będziesz cały dzień jeden rozluźniony, następny dzień już będzie zupełnie inaczej wyglądał. Więc możesz przyklejać co dwa, co dwa dni sobie taką elektrodkę, która nie dość, że ci wszystko robi to, co wymieniłem, to jeszcze u-, usprawnia przepływ energii przez dany ma-, meridian energetyczny, czyli przez dany kanał energetyczny, który też różne meridiany są połączone z różnymi y, narządami naszego ciała. Jeżeli przykleisz sobie Aeon antystresa na meridian wątrobowy, to nie dość, że cię rozluźni, zrelaksuje przez osiemnaście godzin na sto procent, bo później to też jeszcze działa przez kilka godzin, tylko z mniejszą yy, mocą, to jeszcze dodatkowo wspiera ci działanie wątroby. Ok? Może ci wspierać, oprócz rozluźniania, może wspierać ci meridian płucny, jeżeli na meridian płucny nakleisz. Może ci wspierać meridian trzeciego oka. Może ci wspierać czak-, czakrę gardła, czakrę trzeciego oka, pod pępkiem czakrę sakralną. Może ci wspierać meridian, który odpowiada za funkcjonowanie mózgu również.
I to wszystko osiemnaście godzin takiego zabiegu za jedyne
jedenaście sześćdziesiąt.
Tak to wygląda, przyjaciele, od strony biznesowej. Mówię o tym dlatego, że jest to zdecydowanie doświadczenie podczas tego postu. Więc po prostu się z nim, nim z wami dzielę prosto z mostu. A jednocześnie y, LifeWave jest po prostu moim y, tak jakby źródłem dochodu i ja od pięciu lat się tym zajmuję. Jest to cały czas projekt otwarty, w którym również i wy możecie wziąć udział. Możecie, zapisując się do firmy, możecie mieć również o, o wiele taniej produkty, bo tak jak mówiłem, paczka jedna kosztuje
trzysta pięćdziesiąt.
Yy, natomiast jeżeli chcecie przystąpić do firmy, żeby mieć taniej produkty po prostu, bo produktów jest siedem, a nawet więcej teraz, bo LifeWave wprowadza nowe produkty, jest ponad dziesięć lat na rynku, jest to stabilna firma, to proszę ja Was, kupując zestaw startowy, taki najmniejszy powiedzmy opłacalny, to jest zestaw Silver, który kosztuje około tysiąc sześćset złotych i tam jest siedem paczek produktu. I wtedy jedna paczka wychodzi Cię dwieście trzydzieści złotych. I dlatego myślę, że warto również pomyśleć o, o zapisaniu się do firmy, czyli do, o kupieniu zestawu startowego, in, innymi słowy mówiąc. Bo możesz zakupić zestaw i dalej nic nie robić, ale kiedy zakupisz zestaw, to jednocześnie dostajesz swoje I D i od tej pory możesz również zarabiać w LifeWave. A jeżeli będziesz chciał zarabiać w LifeWave, tak jak ja to robię od pięciu lat, to wtedy wpisując moje I D przy rejestracji, ja staję się twoim opiekunem w tej firmie. I w moim największym interesie jest to, żebyś ty odniósł sukces. Ponieważ, <laughs> ponieważ lubię pomagać ludziom, to jest jedna rzecz. A po drugie, system jest tak skonstruowany, że im więcej ty, ty zarobisz, już mówiąc czysto biznesowo, im więcej ty zarobisz, tym więcej ja zarobię. <laughs> Więc to jest po prostu piękne. <laughs> Bo ludzie, yy, no bo jest kwestia tego, żeby się opiekować jak najlepiej now-, nowymi osobami. Yy, I tyle. I mówię to wam, ponieważ, ponieważ jestem w tym nadal i, yy, i również zwlekam już z tymi materiałami już naprawdę długo, które miałem zrobić filmy o LifeWave, tłumaczące wszystko, cały biznes, ale, yy, te filmy niebawem się zaczną ukazywać, gdzie opiszę wam wszystko, w jaki sposób to funkcjonuje, a na początek mówię, zapraszam na stronę testowanie LifeWave. Jedna paczka, możecie do mnie się zgłosić po zakup, a jak chcecie dokonać zakupu zestawu, to, mać, to idziecie na stronę lifewave kropka com. To jest oficjalna strona. Płaci się tam kartą. W momencie zakupu już, już jest, dostajesz swoje I D i możesz zarabiać tak naprawdę, zapraszając nowych, nowe osoby do tej firmy, bo zapraszanie osoby, no, nowej osoby do firmy z czym się wiąże? Co to znaczy? To znaczy to, że kolejna osoba będzie miała o połowę tańsze produkty w, w tej firmie. Jeżeli, bo jeżeli ktoś chce tego używać, to może mieć te produkty o połowę taniej. Po prostu kupując zestaw startowy. A jak już kupisz zestaw startowy, to następnie również masz tańsze te produkty. I to jest, to jest bardzo fajny system po prostu rejestracji tak zwanych konsumentów, którzy, którzy później mają taniej produkty. A, i kochani, na sam fajrant, czym w ogóle jest LifeWave? LifeWave to jest y, połączenie nanotechnologii, czyli technologii w skali atomu, która potrafi układać całe struktury atom po atomie. I tak właśnie są skonstruowane te bioelektrody. Są to, jest to tak, jest to po prostu takie płaszczyzna skrystalizowanych aminokwasów. Również jest to połączenie wiedzy akupunktury, czyli przepływu energii przez organizm, i medycyny tradycyjnej, czyli ogólnej wiedzy o zdrowiu, chorobach i jak wyprowadzać ludzi z chorób do zdrowia. Jest to, jest to fototerapia, światłoterapia. Jedyna światłoterapia na świecie, która posiada, która jako źródło zasilania używa nase-, naszego własnego ciała. Te elektrody działają jak, proszę ja was, jak lusterko, które odbija bardzo dokładną długość fali świetlnej, którą emituje nasz organizm. A nasze organizmy emitują falę świetlną w postaci światła podczerwonego. To jest leczenie światłem i uruchamianie procesów samoleczenia w naszym organizmie. Przywracanie ustawień fabrycznych przy pomocy światła. To jest coś po prostu sexy. Sexy. <laughs> I mało tego, tak jak na testowanie LifeWave yy, zobaczycie, ten produkt broni się sam. Ponieważ, yy, ponieważ nie musisz tu nikogo namawiać czy przekonywać, czy to działa. Moja praca sprowadza się do tego, że daję ludziom doświadczenie, jak to działa. Doświadczenie. Oni doświadczają tego, jak to działa w przeciągu paru minut. I teraz, i teraz o co chodzi? Chodzi o to, że Sztandarowym produktem są takie przeciwbólowe elektrody. Jeżeli kogoś coś boli, oklejam go i w przeciągu trzech minut ustępuje ból. Nawet wieloletni. Jak to działa? Otóż ból jest najczęściej spowodowany blokadami po prostu w przepływie energii w naszym organizmie. Blokady w przepływie energii mogą być spowodowane różnymi rzeczami. Może, mogą to być urazy mechaniczne tkanki, czyli puch, uderzenie, naderwanie. Może to być również spowodowane przez pasożyty, przez toksyny, ale również przez stres, ale również przez, przez smog elektromagnetyczny, czyli przez telefony, przez routery, przez maszty telefonii komórkowej. I teraz, kiedy w naszym ciele powstaje blokada energetyczna, nasz mózg odczytuje to jako ból. I teraz, no to mo- może mogę wziąć tabletkę, tak? Jest, jest, <laughs> wiesz, akcja. Mo- może pani wziąć tabletkę, tylko że tabletka nie udrażnia przepływu energii. I teraz tabletki przeciwbólowe blokują jedynie dopływ tak jakby informacji do mózgu, że, czyli ogłupiają i nie czujesz tego, że masz tam blokadę. A i choćbyś jadł tysiąc lat tabletki przeciwbólowe, one sprawią, nie sprawią tego, że odzyskasz dobry przepływ energii przez to miejsce. Więc, a skoro nie ma tam przepływu, to ona nie może się regenerować. A oprócz tego, to jeszcze biorąc tabletki, to zatruwasz organizm. Jest takie powiedzenie, że we współczesnym świecie człowiek yy, zdrowieje z choroby dwa razy. Raz z choroby, a drugi raz z, z chemii, którą przyjął. Natomiast jeżeli chodzi o bóle i LifeWave, LifeWave momentalnie w przeciągu pierwszych trzech minut, nawet piętnastu sekund od oklejenia, do trzech minut usprawnia przepływ energii przez to miejsce, odblokowuje tą blokadę, przywraca prawidłowy przepływ energii i tym samym zapewnia, więc, więc nasz mózg nie od, już nie czuje bólu, a tym samym przepływ prawidłowy energii zapewnia prawidłowe warunki do samoregeneracji. Więc naklejenie jeden raz takiej pary, bo, bo przeciwbólowe są plus i minus, naklejenie jeden raz takiej parki to jest, proszę ja was, daje więcej niż tysiąc lat brania tabletek, które nas zatrują jeszcze dodatkowo. W przypadku przeciwbóli nakleja się je parami, plus i minus. One ze sobą korespondują, w związku z czym trz, Ten przepływ energii jest, jest, jest wsparty i odblokowana blokada. Yy, czyli jeżeli paczka ma trzydzieści elektrod, każda, to par będzie tam piętnaście. I jest to najtańsza rehabilitacja na rynku. Za dwadzieścia sześć złotych masz osiemnaście godzin rehabilitacji. Mało tego, nie musisz poświęcać czasu na chodzenie na y, terapię, ćwiczenia i tak dalej. Oczywiście nic złego w ćwiczeniach, ani w spotykaniu się z kimś, czy w wizytach gdzieś. Natomiast z elektrodami LifeWave możesz pracować, możesz być w domu, w kuchni, możesz się kąpać, możesz ćwiczyć, pracować, możesz wszystko robić z elektrodami LifeWave. One cały czas działają i mówię, za dwadzieścia sześć złotych jak idziesz na rehabilitację, to jedna sesja kosztuje cię trzydzieści złotych, a masz, a, a trwa pół godziny, godzinę, góra. A tutaj za osiemnaście godzin masz dwadzie-, kosztuje cię to dwadzieścia sześć złotych. I jest to najtańsza rehabilitacja na rynku. Ja w swoim, w swojej pracy pięcioletniej tak szacuję, że okleiłem ponad tysiąc pięćset ludzi. Yy, I dlaczego ja się tym w ogóle zajmuję? Ponieważ wyprowadza to ludzi, jest to nowy, nowa era medycyny. Wyprowadza ludzi z chemicznego, z farmakologicznego średniowiecza i wprowadza ich w nową erę leczenia światłem. Rozumiecie? Mało tego, czyli, czyli moja praca to jest po prostu uzmysławianie ludziom, że, że coś takiego istnieje i że nie muszą się truć i że mogą usprawnić po prostu działanie organizmu, przywrócić ustawienia fabryczne przy pomocy światła. Nieinwazyjne, zero obciążeń organizmu, zero efektów ubocznych. I teraz LifeWave jest nazywane również bezigłową akupunkturą. A jak idziesz na akupunkturę, to proszę ja was, yy, no to człowiek musi się wbić w ten meridian, wstrzelić igłą o średnicy jednej osiemnastej milimetra. A zabieg trwa pół godziny, godzinę. Tutaj ta elektroda, obszar aktywny tej elektrody to jest średni-, kółko o średnicy dwóch centymetrów. Więc się w, nie dość, że wbijasz w ten punkt, to jeszcze obszar po prostu ogromny dookoła tego meridianu, y, zahaczasz i go wspierasz. A czas działania to jest oś, nie pół godziny, nie godziny, osiemnaście godzin. Mało tego, możesz z tym robić wszystko. osiemnaście godzin na sto procent, a potem jeszcze parę godzin yy, Na mniejszej mocy po prostu. Słuchajcie, to jest też coś takiego, że bezigłowa akupunktura, ale również <laughs> ja ostatnio sobie uzmysłowiłem, że to, że to jest również, proszę ja was, qigong w, w plastrach. Jest to qigong w plastrach, bo czym jest qigong? Qigong to są ćwiczenia, które mają na celu zharmonizować przepływ energii przez twój, twój organizm, żeby energia przepływała swobodnie. I to samo dokładnie robi LifeWave w formie bioelektrod. Nie pomyślcie tylko, że ja coś mam przeciwko qigong, bo ruch jest bardzo ważny. Jest być może najważniejszy i dobrze o tym wiecie, bo też wam to mówiłem, że jeżeli jesteś, jesteś, prawda, uduchowiony na ścieżce duchowej, a nie dbasz o swój kosmiczny skafander, czyli ciało, no to chyba nieźle ci się popier... Taki film kiedyś nagrałem, że, że dbanie o ciało to jest numer jeden, więc ćwiczenia tak. Natomiast możemy ćwiczyć również siedząc w domu albo siedząc w pracy, bo, bo dzięki bioelektrodom, które, które usprawniają ten przepływ. I to jest właśnie piękne. I im dalej w las, tym bardziej mnie ten temat po prostu jara. Yy, skończę już, bo chyba długo nawijam. Podkreślam, kochani, mówię o tym, bo, bo dzisiaj znowu użyłem tego. Znowu mnie to super scentrowało. Zobaczcie, jaki jest flow, jaka jest czystość. Jestem szóstego dnia na poście, na pierwsze trzy dni same sok, soki i woda, potem sama woda. Co prawda wczoraj wieczorem walnąłem jeszcze herbatkę taką z liścia brzozy, oczyszczającego krew. Bo, bo, bo co ja dodałem tam jeszcze? Jakiś taki afrodyzjak, taki ko- korzeń, nie wiem jak się nazywa. I melisę. O, liść melisy. No i... Ale tak to głównie woda. Przedwczoraj sama woda, wczoraj sama woda, na wieczór herbatka, dzisiaj sama woda i <laughs> odrobina soli w tamtym momencie. No i, no i tyle. Ale jednak elektroda też jest doświadczeniem moim dzisiejszego dnia. A ponieważ chcę, żeby ludzie wiedzieli, że taka technologia istnieje, dlatego i że można mieć ją taniej, dlatego wam to po prostu mówię. I zapraszam was do współpracy oraz na moją stronę testowanie lifewave kropka p l. Krótko. Kosmofik!
Chodź do domciu.